Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it, and we start real slow. You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby. Here we go.
Siemanko moi kochani, z tej strony Tarcza trzydzieści pięć, dzisiaj ze mną.
Janek M C.
Yy, witamy was serdecznie w grze C S. Tak, zacznijmy grać.
Nie są to klocki w Minecrafcie, to jest C S!
To jest gra dla nas. Dobra, zacznijmy już. Jestem w C T.
Gdzie jest też. Nie wiem jakim cudem zawsze jestem z tobą. Ja gram Bambi, nie wiem jak tarcza.
Yy, ja chyba też.
Aha, nie ma nikogo dobrego?
Nie, no, to lubię Bambiego, czemu się jeszcze... A, dobra, nieważne.
Fajne to, że on ma snajperkę. Od razu pewnie powiecie, what the fuck? Co to ma być? Czemu nie Minecraft? Tylko jakiś C S.
No właśnie, no, no czemu nie, no słuchajcie, no, trzeba zmienić, tak? Jakby co to, słuchajcie, to nie mamy tego, tak?
I jak już widzę,
Jakby co to nie mamy... Um, chyba zmienię sobie klasę, wiesz? Coś mi nie idzie.
ja gram mi tym. Czekaj, zobacz może klasa. Hmm.
Nie wiem, kim zaraz.
Nie, ja gram moim, wiesz kim.
Wsparciem?
Chyba, co? Co? No, wsparciem.
Nie wiem.
Wsparcie to najlepsza klasa, yy, nie V I P, nie V I P-owska.
Dobra, ja też zagram.
Ja gram dzisiaj pod nazwą Cyan, a tarcza gra pod nazwą
A ja... Fitz!
T.
Fitz! Nie wiem czemu Fitz, ale Fitz. Dobra, gram...
Na?
No to słuchaj, to gramy... To, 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 to gramy tymi?
No powiedz wszystkim.
W takim razie wtedy gramy tymi, nie? Wsparciem.
Czemu musisz zawsze zgapiać postać, którą ja mam?
No, czemu nie? Nie, bo ja też dobrze mi się nim gra, wiesz?
Ile już było nagrania?
No nie no, dopiero jakieś minuta, coś tam. Nie sprawdzam na razie, bo po co? O, paka leży na respie u nich.
O, też tu jestem. Biegnę obok.
Czemu ty masz V I P a? U mnie?
E? Serio?
No. Właśnie, naprawdę. Brawo. Nie wiem. Jakiś bug albo coś.
No właśnie. O, mam platynki.
Aj.
A i tak dedłem.
Który masz level?
Felson.
Tym wsparciem?
Ja czwarty.
No ja mam drugi.
Felson, ej, Felson ma już cztery, ma tylko cztery H P.
No, Przegra.
Bym cisnął go z rakiety, już by nie żył.
No kim tu ja mogę zagrać? No Boże, no. O.
Elektrykiem.
Nie.
Czekaj, możesz zagrać strzelcem poborowym, Amadeusz, może snajper?
Saper, kameleon.
Albo medyk. C S I, C S I.
Mm, złodziej. Złodziej. Spróbuję. Nie wiem. Nie wiem, czy to mi wyjdzie, ale spróbuję. A słuchajcie, jakby co, to już mam internet naprawiony. Więc może być lepiej, już nagrywam u siebie.
No. A jeszcze we wrześniu będziesz miał nowy, to już w ogóle.
dwanaście mega. A, nie lubię się chwalić, ale się pochwalę.
Więc nie macie się czego bać. Tarcza będzie pomykał ze swoim nowym internetem jak szalona.
Co?
<laughs>
Jakaś wiki mnie zabiła.
Ja jeszcze żyję.
No kurde, no nie ma klas.
C S I.
Nie. Kim tu grać? Aspirant nie, Donger nie, nie.
Ja gram z płaciem ogniowym i się cieszę.
Ech, elektryk, no co mam wziąć innego?
Snajper na hajcie, laj, na lajcie hajcie jest ten. Eee, kamper.
No. No tak, no wiesz. C S to co mają innego robić, jak nie kampić, nie?
No normalnie grać.
No.
Na przykład.
<laughs> Dokładnie.
A teraz Felson ma osiem H P. Ale ma cztery więcej.
Felson ty ciota. O, Dzidek ma już nóg.
O Boże, nie.
To będzie mieli wpierdol. Boże, jakie ja mam staty!
Ojej. Dwa, trzy, cztery.
I nukę!
Nuky.
Zarąbiście, no. Cool.
Dziękujemy ci, Dzidek.
Kochamy cię po prostu.
On jest z nami.
Nie, to... No i patrz, uwaga, uwaga. Dobranoc wszystkim.
Aha, co się dzieje?
Następny Dead Plus. Whee! No, cool.
O.
Ale dzisiaj gramy po prostu.
Dwa, cztery, koksimy.
Ja mam jeden cztery.
O, nie, ja mam trzy, cztery.
Ej, u mnie jesteś V I P-em, naprawdę.
Dziwne. To jest rzeczywiście. Lol? Nie czaję.
Ja tam się nie mieszam. W twoje fanaberie.
Chyba wiem dlaczego.
Ale mam eliminator. Aj. Jakby to, to mamy wyłączone dźwięki, żeby was nie wkurzały. Nie?
No, ja mam staty trzy, pięć, o losie.
No. No weź, nie, nie, <laughs> nie umiemy grać. Sorry. Jak chcecie, to nas hejtujcie, mamy to w dupie.
Yy, powiem całą prawdę o C S-ie, jak nam się wiedzie na nim.
Słucham, co, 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 jak, co, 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 co?
Powiem całą prawdę o C S-ie, jak się nam na nim wiedzie.
Nie kułam, jeszcze raz.
No czy to, na czym gramy, to jest nasze jedyne konto, czy coś?
Nie, to nie jest nasze jedyne konto.
No właśnie. Możesz się pochwalić, pozwalam ci.
Nie chcę się chwalić.
Że mam full level na drugim koncie.
Ale się nie chwalisz w ogóle.
Ja nie idę lol! <laughs>
Ja mam... Co ja mam?
Ty nic nie masz.
Jedyny mój... Jedyna dobra rzecz, że jestem trzydziesty w ranku.
A jedyna dobra rzecz to jest, że jestem yy, szósty w ranku na tamtym tym, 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 tym. <laughs> Koncie. Ale weź, jak tu wszyscy go, koko, koko, koko nawalają, nie? Dobra, spoko. Yeah. Jakiś Red Bull.
Ej, może damy y, I P tego serwa.
No pewnie, no polecamy go, to super serwer.
Misiaki E U. Najlepszy kod mocy na świecie chyba.
Nie no, na świecie nie, no ale...
W Polsce jeden z lepszych.
W Polsce jeden z lepszych, więc po prostu zapraszamy super, nie?
Wow.
Damy tak. Nie wiem czy...
Ja mam sto siedemnaście H P i platynki.
No dobrze. A ja mam eliminator Z, tu, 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 tu.
I jak już widzicie, jakie mamy fajne modele broni. Właśnie stworzone przez ten serwer. I dedłem. Ale koksimy. W ogóle.
Sumy hardkorzy nie.
Zobacz, który jesteś w ranku. Ja jestem tysiąc dwieście pięć.
Ja jestem tysiąc sześćset czterdzieści cztery. <laughs>
Ja jestem lepszy, oho. Ho.
Ale zaraz nie będziesz, jak się wbiję w tego.
Ej, a powiesz, yy, skąd się wzięło to, że jesteś fit?
Nie, nie powiem.
Czemu? To jest takie ciekawe.
Bo nie. Bo nie. Uchudszę ci pość. Ale mam mało H P. Nie, w H P muszę nawalać.
Ja mam sto osiemnaście i dwanaście monet, jaki koksu.
Ja mam cztery. Oa! <laughs> Dobra, czekajcie, ja tu muszę każdego tu poogarniać, bo tu jakieś pierdoły tu napierdolone. Czekajcie. Z what the fuck.
Jakieś pierdołki.
I hedge. Tak to się gra.
O, brawo. Grasz wiem, grasz jednak.
Fitz każdego załatwia. Słucham? Ja elektrykiem.
Wiedziałem, że się na niego skusisz.
No niestety.
I znowu paka leży.
No dobra, ale tam nieważne. Na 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 na.
No jak on mnie zdjął? Co innego, ej, to już jest coś nie tak.
Ale ci pomogłem. Pomściłem cię.
Patrzę na ciebie. U, dziewięć H P.
No ale przeżyłem.
Mało, mało.
Ale sobie właśnie teraz nawalam w H P, już mam piąty L V L, ale koksze.
Ja siódmy.
Wiesz już, wiesz już osiem minut nawalamy?
Wow.
Ale poczekajcie, my się musimy wczuć. Poza, poza odcinkami będziemy expić na tych naszych, tych, tych, tych. Żebyście już tam...
Ej, no dajcie, hajcie, coś ma, kurde. On mnie ze wszystkiego ściąga.
Haj, nie tam nie mów tam do mnie. Ja tam się nie znam, nalajcie, hajcie. Nie patrzę na niego, na razie pożyję.
Ja nie żyję.
To se po... Jak lamię.
Nie, czyli nie ma na co patrzeć. Mam patrzeć na ciebie, to nie ma na co wtedy.
No, już zadłem. Tak samo, wiesz co mi dać? Dzidok.
No może sto szesnastym Bambi.
Dzida.
Wow, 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 wow.
Ja, żeby nie stracić perka, zagram sobie złodziejem.
<laughs> Sorry za cheaty mini.
Zobaczę, co on daje.
<laughs> Ja dzisiaj raczej to wstawię. Dzisiaj jest pierwszego września, jak dobrze myślę, tak?
Dzisiaj pierwszego września, tak.
No to dzisiaj to ja wstawię. Raczej.
Ja raczej nie wiem.
No, u ciebie raczej tak się wątpię.
Ej no!
A, co znowu?
Jak to mam? Jak to się stało? Ej, może teraz pójdziemy w drugą stronę, co ty na to? Bo my cały czas idziemy na te schody.
Dobry pomysł. Dobra, dzisiaj nagramy tak do max, do trzynastu minut.
A ile gramy?
Bo to pierwszy odcinek, no słuchaj, no.
A ile już gramy?
dziewięć czterdzieści siedem.
A za sześć minut i tak y, głosowanie na kolejną mapkę.
No dobra, już nieważne. Gramy do trzynastu.
No to akurat tak będzie piętnaście minut by było.
No nie, dobra, gramy do tego, okej? Do trzynastu, czternastu, żeby po prostu długo się nie wstawiało, nie?
Jedna minuta w te czy we w te to tam praktycznie nic. No tylko, że ja mam system operacyjny Windows X P, a tarcza ma ten e, siódemkę.
No dobra. Siódemka. Tak.
No i ty możesz sobie ty, ty możesz mieć Windows, Windows Live Movie Maker, a ja mam zwykły Windows Movie Maker.
Lepsza. Lepsza jest. No, no to ale fajne niebo. Ucha! Nie, nie, oczywiście nie w C S-ie. <laughs> Nie myślcie od razu.
Jej, jestem ostatni.
Ja jestem przedostatni.
Jej.
Uhu!
Och.
No fart beam, mamy drugi wpierdol. Nie?
Dobra, nie przeklinaj.
Mamy drugą w dupę. <laughs> Nie?
<laughs> O, jesteś śmieszny.
Ale jestem zły, nie?
No. Ej, teraz idziemy w drugą stronę.
No, czekaj, widzę cię. No czekaj, stój w miejscu, a ty mi uciekasz, no.
Nie widzisz? To jest inny Cyan. To jest inne, to nie ja. Aha!
Cicho, ja, ja idę z moim elektrykiem, cicho, jestem zajęty.
Patrz jak lampa.
Brr.
Masz echo?
Nie mam echo.
Nie mam echo. A nie chodzi mi o echo, tylko o ego.
A co masz?
Mam zamiar przeżyć tą misję.
Tę rundę?
Tą rundę mam zamiar przeżyć.
A ja nie. Boże, ale my lamimy.
Ej, już mnie ktoś chciał zdjąć. Ja już to widziałem.
Ja chyba zagram ze snajperem.
Ale kampię w jednym miejscu.
Następnym razem gramy już snajperem, nie? Bo to tak średnio.
Snajperem. Jest, zdjąłem Red Bulla.
Brawo, wszystko zmienię od razu na snajpera. Nie wiem, tak jakoś mnie wzięło. Lubię A W P. Mm, ale my lamimy, przyznaj dzisiaj to. Idzie ktoś tam. Nie, to to nasz.
No to są zwykle.
Aj, nie zdął. Uważaj, cofnij. No dobrze. Boże, lamimy jak nie wiem co, nie? Team left.
Wiesz?
Trzy minuty. Don Fart ma już dwudziestej drugiej sekcji misem. No, to dobrze. <laughs> Uważaj! No fart.
Gdzie on?
Tutaj! Rakieta.
Nie miałem już.
No dobrze.
<laughs> On gra...
Ja gram, ja, ja gram.
A, on jest minę sexy miś.
No. Boże, znowu mi się ten dick przeładowuje, Boże, ten.
Gram sexy misiem. Aha, jestem sexy. Aha, aha, I like it.
Aha, spoko. <laughs> Jakie boss.
A to jest mapka, którą nie, za którą nie przepadam. Ja wolę jakiegoś, nie wiem, Deraca, o! Następną mapkę chcę nagrywać z Deraca.
Jak będzie.
To jest moje żądanie. Ja się nie pytam ciebie o pozwolenie, ja tylko chcę.
Dobrze, przepraszam.
Przecież wiesz, że ja nie pytam ludzi o zdanie.
Jo, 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 jo. Musisz mnie spytać. Dobra, już powoli będziemy kończyć, nie? Czekaj. dwie czterdzieści sześć. A jest trzynaście czterdzieści jeden. Dobra. Co to, co, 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 jak, co, co, co?
Dedłem.
Aha, aha.
Przepiękne staty.
Co dziwne, dziwne, dziwne.
Zobaczę swój rank. Jestem na pozycję tysiąc sześćset, koksze.
Co masz?
Pozycję, pozycję tysiąc sześćset, koksze.
Ja mam pozycję tysiąc siedemset siedemdziesiąt, koksze.
Uhu! A jak myślisz, do następnego nagrywania będziemy, yy, nabijemy sobie jakiś level?
Mówiłem, że...
O, raz! Jak myślisz?
Możemy. Nie wiem, jak wy chcecie, bo ja, ja moim zdaniem w sumie nabić. Znowu mnie ktoś zabił, no! Boże, my lamimy, sorry. Boże, jakie staty. Spójrz na nie.
A na moje? sześć dwanaście.
Ja nie mogę. <laughs> Ja, ale lamimy, nie?
Nie, ale nie gramy na swoich kontach.
Jakie z nas lamy. <laughs>
Wiesz co, chyba mogliśmy grać na koncie naszym, wiesz, jak normalnym.
Dobra, słuchajcie, już powoli kończę. Team L F. Fuck, nie pisałem.
To, ej, to po prostu przejdźmy na spekta.
Dobra, to ja idę do spekta już.
Ja już jestem.
Dobra, a, poczekaj.
Czekaj, ja wlecę tak na górę mapki i popatrzę się z góry. Wow.
Okej, słuchajcie. Um, dziękujemy wam jakby co to za oglądanie. Jesteście super, bo was kochamy i w ogóle.
No, a i wiemy, że jest lamimy, więc...
I przepraszam, to tylko pierwszy odcinek. Poczekajcie, poczekajcie. Dobra, słuchajcie, z tej żegnam się z wami tarcza trzydzieści pięć i
SekiyanekMC.
do, do, do zobaczenia, moi kochani. Pa!
W kolejnym odcinku. No to cześć.
Pa!